Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na spotkaniu dotyczącym organizacji staży płatnych zawodowych dla uczniów naszego technikum, technikum kształcącym w zawodzie technik eksploatacji portów i terminali w zespole szkół RCKU. Wspomniane staże będą organizowane we współpracy z LS Akademii. Staże będą się odbywać w Międzynarodowym Porcie Lotniczym imienia Fryderyka Chopina w Warszawie.
Jesteśmy dziś na konferencji, na której ogłaszamy ofertę dla uczniów Sochaczewskiego Ogrodnika, w szczególności uczniów, którzy są w klasie portów i terminali, jednej ze spółek Skarbu Państwa. Spółka LS Airport Services zajmuje się handlingiem na lotnisku, między innymi na lotnisku Chopina w Warszawie. To jest projekt wakacyjnych praktyk, płatnych wakacyjnych praktyk. Myślę, że pan prezes Paweł Urbaniak powie szczegóły na ten temat, jednocześnie z atrakcyjną ofertą, szczególnie dla młodych ludzi, pracy w ciekawym środowisku, w branży lotniczej, która jest branżą bardzo przyszłościową, niezwykle interesującą, pełną wyzwań, ale ten projekt płatnych praktyk dla uczniów Sochaczewskiego Ogrodnika w spółce LS to jest jeden z przykładów tego, jak spółki Skarbu Państwa włączają się w rozwój młodych ludzi. Zależy nam, żeby uczniowie szkół, szczególnie w mniejszych miejscowościach, takich jak Sochaczew, mieli możliwość dobrego startu życiowego, żeby mogli świadomie wybrać drogę zawodową, żeby mogli trafić na ludzi, którzy pokierują ich rozwojem zawodowym, żeby nabywali kompetencje praktyczne, żeby do tej wiedzy, którą uczniowie zdobywają w szkole, wiedzy teoretycznej, doszła wiedza praktyczna. Dzięki temu, kiedy pójdą w dorosły świat, najpierw na studia, czy może wybiorą drogę zawodową, to będą bardziej atrakcyjni na rynku pracy. Młodzi ludzie będą świadomie podejmowali wybory zawodowe, bo niedługo wielu będzie stawało przed egzaminem maturalnym i trudną decyzją, jaką drogę w życiu wybrać, żeby to była droga rozwojowa, dająca utrzymanie w życiu, pewność pracy, ale jednocześnie, żeby to była też droga pasji, bo jeśli pasja zbiegnie się z wybranym zawodem, to życie wtedy jest dużo bardziej przyjemne.
Zachęcam do tego, żeby rozważyć bardzo poważnie tę ofertę LS Airport Services, bo praca w sektorze lotniczym jest bardzo ciekawa. I być może ktoś po takiej przygodzie wakacyjnej zdecyduje się na taką właśnie pracę na dłużej, może na czas studiów. Ale najbardziej jako posłowi ziemi sochaczewskiej, nie tylko członkowi polskiemu rządu, ale przede wszystkim jako mieszkańcowi ziemi sochaczewskiej, który kiedyś tu kończył sąsiednią, niedaleką szkołę liceum imienia Fryderyka Chopina, zależy mi na tym, żeby młodzi uczniowie, żeby młodzież z Sochaczewa, z okolic miała jak najlepszy start w życiu, żeby wam było łatwiej w życiu, żebyście mogli nie tylko zarabiać pieniądze, nie tylko rozwijać się zawodowo, ale żebyście mogli spełniać swoje marzenia w dobrym, ciekawym otoczeniu. W pracy spędzamy mnóstwo czasu, więc warto, żeby to był czas spędzany w gronie przyjaciół, w gronie ludzi, z którymi dobrze się rozumiemy, od których dużo się uczymy. Za tę ofertę, za tę propozycję, za ten projekt dziękuję panu prezesowi Pawłowi Urbaniakowi, szefowi spółki LS, która się zajmuje handlingiem między innymi na warszawskim Okęciu. I dziękuję całej załodze LS, bo spółka LS objęła patronatem szkołę Ogrodnik w Sochaczewie, wspierając klasę portów i terminali. Myślę, że teraz jest ta współpraca zacieśniana z korzyścią, szczególnie dla tych uczniów, którzy zdecydują się na praktyki. Panie prezesie, bardzo dziękuję. Te podziękowania kieruję też do pani starosty Jolanty Gonta, do kierowanego przez nią samorządu za otwartość na takie projekty, do pana wicestarosty Tadeusza Głuchowskiego, kierownictwa szkoły na czele z panem dyrektorem Markiem Wernickim, Rady Rodziców i wszystkich, którzy są zaangażowani w ten projekt, gdzie na końcu ma być korzyść dla młodych ludzi. Zależy nam najbardziej na tym, żeby młodzi ludzie wynieśli korzyści, własny rozwój zawodowy, żebyście byli bardziej atrakcyjni na rynku pracy, żebyście byli pewni siebie, żeby wam się udawało w życiu. Tego rozwoju zawodowego bardzo serdecznie życzę.
Jest mi niezmiernie miło poinformować, że możemy zrobić kolejny krok, jeżeli chodzi o współpracę pomiędzy firmą LS Airport Services a szkołą w Sochaczewie. Wspólnie ogłaszamy projekt płatnych wakacyjnych praktyk, które zaczną się już na przełomie czerwca i lipca. W czasie praktyk będziecie mieli okazję zapoznać się z funkcjonowaniem portu, będziecie mieli okazję zapoznać się, jak działa obsługa zarówno naziemna samolotów, jak działa ładowanie bagaży, na czym ta praca polega. Będziemy chcieli również przedstawić Wam całą otoczkę związaną z lotnictwem. Mam nadzieję, że ten okres spędzony w naszej firmie pozwoli Wam nie tylko zarobić pieniądze na wakacje, ale również będzie dla Państwa ciekawą, interesującą przygodą. Tak jak powiedział Pan minister, chcemy, żebyście spełniali swoje marzenia, więc dodatkowym bonusem w ramach praktyk będzie gratisowy bilet lotniczy na dowolną destynację, oczywiście w tom i z powrotem Z wykorzystaniem w polskich liniach lotniczych LOT. Także liczymy na to, że dość licznie zjawicie się w naszej firmie, będziecie mieli okazję współpracować z najlepszą firmą handlingową w Polsce. A na koniec wybierzecie sobie ciekawą destynację i spełnicie swoje marzenia. Także zapraszam i oczekujemy Państwa u nas w firmie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, pamiętacie pewnie, jak całkiem niedawno podpisywaliśmy porozumienie z firmą LS. Bardzo się cieszę, że to dzisiejsze spotkanie to jest właśnie taki wymierny efekt tej współpracy, bo bardzo nam zależy, mnie, panu staroście, pani dyrektor Powiatowego Zespołu Edukacji, na tym, abyście oprócz takiej wiedzy zdobywanej w szkole mogli namacalnie zobaczyć, dotknąć tego, co wam będziemy na kierunkach waszego kształcenia oferować. Cieszę się bardzo, że ta dobra współpraca zaowocowała właśnie dzisiaj tą propozycją i w imieniu swoim, jak i całego zespołu samorządu powiatowego chciałam serdecznie podziękować panu prezesowi, ale przede wszystkim panu ministrowi Maciejowi Małeckiemu, panu dyrektorowi szkoły i wam wszystkim, że właśnie ta współpraca tak pięknie się rozwija i mam nadzieję, że spotkamy się po tych waszych praktykach. Będziecie mieli dużo do powiedzenia, dużo wrażeń, dużo takiej też satysfakcji z tego, że mogliście dotknąć, mogliście być na miejscu, mogliście zobaczyć to, ale też będziecie mieli satysfakcję finansową, bo te pieniążki na pewno się przydadzą. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję, panie dyrektorze.
Dzisiejszy dzień jest dniem bardzo radosnym dla całej społeczności sochaczewskiego Ogrodnika. Ogromnie wszyscy się cieszymy, że nasze najmłodsze technikum w zespole, Technikum Eksploatacji Portów i Terminali, może tak prężnie się rozwijać, może się rozwijać dzięki współpracy z największą firmą usług handlingowych w naszym kraju, firmą LS AS. Ten rozwój nie byłby możliwy, gdyby nie pomoc wielu ludzi. Dzisiaj jest doskonała okazja, by podziękować panu ministrowi za zainteresowanie naszą szkołą, za zainteresowanie kierunkami kształcenia w naszym technikum, za rekomendowanie naszej szkoły do współpracy z LS AS. Panie ministrze, w imieniu swoim, ale przede wszystkim chyba w imieniu uczniów bardzo panu dziękuję. Chciałbym również podziękować panu prezesowi LS AS, panu Pawłowi Urbaniakowi za dotychczasową wzorową współpracę, za nowe pomysły, które przyczyniają się w dużej mierze do Poprawy jakości pracy naszej szkoły, do uatrakcyjnienia kierunku eksploatacji portów i terminali. Mam nadzieję, że nasza współpraca będzie nadal się rozwijać.